Hej, hej, witam Was ponownie. Dzisiaj kolejny odcinek Jak rysować komiks i tym razem zaczniemy od momentu, w którym przerwaliśmy ostatnio, czyli mieliśmy wykonany szczegółowy w miarę szkic, rozpisane dymki i co chcemy w naszym komiksie powiedzieć. Natomiast dzisiaj zajmiemy się line artem, czyli jak zrobić, żeby to było już bardziej komiksowe. Ostatni etap, jaki zostanie, to albo nałożenie cieni rastrów, bądź też kolorów, ale to będzie jeszcze jeden osobny filmik do tego. E, Natomiast dzisiaj jedziemy z line artem. Do tego będziecie potrzebowali już waszego e, zaszkicowanego komiksu, waszej zaszkicowanej strony. Może to być taki szkic detaliczny, jaki ja mam zrobiony, może to być mniej szczegółowy szkic, e, nie ma to znaczenia. No i zobaczcie, a na tym szkicu no już mam niektóre rzeczy tak troszeczkę mocniej ołówkiem poprawione, co potem będzie problemem dla mnie, żeby to wymazać. E, Więc najlepiej by było, jakbym ja gotowca przerysował na osobnej kartce. E, Do tego możecie użyć po prostu szyby, podświetlanej szyby. Możecie po prostu też przyłożyć kartkę do okna. Ale o tym to będzie jeszcze później. Dobra, spójrzcie, tak to mniej więcej wygląda. No i tutaj mamy już dwie postaci poprawione konturami. Tak, Gumball na pierwszym panelu i Darwin na trzecim panelu. E, one są już poprawione i widać tą różnicę pomiędzy ołówkiem a e, cienkopisem. Ja używam cienkopisów kreślarskich, takich zwykłych, wiecie, e, o szerokości rysika zero jeden, zero dwa, zero trzy, zero pięć. A można dostać w każdym papierniczym praktycznie takie cienkopisy, one nie są jakieś tam mega drogie. Jeżeli ktoś jest ambitny, może użyć piórko z tuszem, e, także bardzo fajna rzecz. A jeżeli ktoś nie chce inwestować póki co w ten sprzęt, może po prostu użyć zwykłych długopisów. Też będzie spoko. Tylko pamiętajcie, że długopisy z reguły mają jedną grubość e, linii i może być troszeczkę problem z uchwyceniem e, delikatniejszych rzeczy. A zaraz o tym powiem wam troszeczkę więcej. No i zobaczcie, tutaj są te dwie postaci. Jest Gumball i jest Darwin, tak? E, obok już się pojawia zarys Sary, która jest w tym dymku takim myślowym e, Darwina. Więc e, no co tu powiedzieć więcej? Bierzemy się po prostu za konturowanie. Cienkopis w ruch i jedziemy. Pojawił się Gumball i pojawia się Sara.
Znaczy, nie wymazuję póki co tego ołówka, zrobię to dopiero na końcu. Nie ma sensu teraz e, tego mazać i e, jest szansa, że tusz jeszcze nie do końca wysechł, więc się to rozmaże. Gumball, Sara i masa cienkopisów. Zobaczcie, już prawie wszystko jest gotowe. Jeszcze nie są wymazane elementy, także e, widać i ślad ołówka oraz cienkopisy. Nabiera to troszeczkę kolorów, nabiera to trochę kształtu. I zobaczcie też, e, spójrzcie na twarz Sary, tak troszeczkę, auć, coś nie poszło, nie? Nie poszło. I tak samo przy Gumballu ta ręka coś tak nie do końca. Cienkopisy mają to do siebie, że ich już nie wymażemy. Czy aby na pewno? No i dobra, zobaczcie, co się stanie teraz. Jeżeli zrobiliśmy jakiś drobny błąd, może nawet jakiś poważny błąd, jest szansa to skorygować. Jest szansa to skorygować. Czego użyjemy? Czego użyjemy? Najnormalniejszego w świecie korektora. Ja mam jakiś taki zwykły tani korektor w pisaku, w piórku. E, można użyć w pędzelku korektor. Te taśmowe, przesuwane nie są do końca wygodne, bo nie mamy takiej możliwości manipulacji e, tutaj e, tym sprzętem, więc najlepszy jest taki w piórku bądź taki w pędzelku. I zobaczcie, bam, twarz Sary wygląda normalnie. Bam, ręka Gumballa wygląda normalnie. Także co tu powiedzieć? I spójrzcie jeszcze raz, powrót. Tak wyglądało to wcześniej. Tak wygląda to teraz. Tak wygląda to teraz. A tak to wyglądało. Jest różnica? Jest różnica. No i tym sposobem przechodzimy praktycznie do końca naszego etapu. Wystarczy nam wymazać wszystko, ewentualnie jak ktoś chce, może dorobić dymki jeszcze na postaci. Może dorobić dymki, żeby tam było zaznaczone, że w tym miejscu coś postać mówi, ale nie trzeba tego teraz robić. No i tak, e, mówiłem wam o korektorze. Korektor ma jedną wadę. Jeżeli będziemy starali się to e, poprawić kredkami lub też niektórymi pisakami, będzie może widać ten korektor, tak? Jednak korektor ma inną strukturę niż e, kartka papieru i ten e, biały, e, połyskujący e, fragment będzie się może trochę odróżniał. Dlatego jak użyliśmy korektora, warto e, po prostu e, zrobić stronę w, e, komiksową w czerni bieli za pomocą ewentualnie rastrów lub nakładając odpowiednie gradienty szarości, tak?
Czyli tam, gdzie postać powinna być niebieska, nakładamy średni e, szary. E, Sara jest jasna, czyli bardzo jasny szary zostawiamy. E, I tak wiecie, stopniować to w odpowiednich odcieniach e, szarości. E, ewentualnie, tak jak ja tu narobiłem baboli właśnie i e, korzystałem z tego korektora, możecie po prostu teraz tą stronę przyło- e, przyłożyć do okna, na to nałożyć jeszcze jedną kartkę i spróbować odrysować już tym razem bez błędów. Są też takie specjalne e, skrzynki zwane ilustboardy, e, które mają pleksji i żarówkę pod spodem i są podświetlane. To są takie stoły kreślarskie do, od razu podświetlane. Jeżeli ktoś ma coś takiego w domu albo coś podobnego, to super. Jeżeli ktoś nie ma, wystarczy nam e, szyba e, w trakcie dnia. Przykładamy dwie kartki i próbujemy to odrysować, żeby poprawić. Jeżeli chcecie poeksperymentować po prostu, możecie pokolorować tę stronę. Następnym razem właśnie pokażę, jak to będzie wyglądało i przejdziemy do kolejnej strony, ponieważ to nie jest ostatnia strona komiksu. Moi drodzy, planowałem zrobić to na jedną stronę, taki króciutki komiksik, e, wiecie, historia się zaczyna i zaraz kończę, ale tak naprawdę w sumie mech, spodobało mi się, dlatego przerysowałem ten ostatni panel, e, bo na początku tam był przecież Gumball pokazujący paluchem, tutaj pojawia się Gumball, Sara i Darwin. Przerysowałem ten ostatni panel, ponieważ mam pomysł, jak pociągnąć historię e, dalej. A także widzimy się, znaczy słyszymy się już e, następnym razem. Popróbujcie, poeksperymentujcie, pochwalcie się w komentarzach tym, co stworzyliście. E, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!